10 kwietnia to jedna z najbardziej bolesnych dat we współczesnej historii Polski. W tamten chłodny kwietniowy poranek Polska zamarła, a świat dla nas zatrzymał się. Nie kryliśmy łez i wzruszenia i nawet nam, dziennikarzom, trudno było uwierzyć, że coś tak strasznego mogło się wydarzyć.
Dostałem przed chwilą informację, złą informację. Prezydencki samolot rozbił się w Smoleńsku.
Polish Foreign Ministry says it is likely that Polish President Lech Kaczynski has been killed in a plane crash.
Miał być tutaj dzisiaj prezydent Rzeczypospolitej. Szanowni Państwo, niestety pana prezydenta nie ma z nami. Doszło do katastrofy lotniczej.
Ale okazała się taka tragedia.
Mnie się po prostu wierzyć nie chciało, że mogła się stać taka straszna rzecz. Że zginęli najlepsi, najlepsi Polacy.
Przez śmierć tych wspaniałych Polaków cała Polska została dotkliwie zraniona.
Boję się tego, co będzie. Trochę widać dzisiaj, tak jesteśmy jak dzieci takie osierocone, prawda? Błąkamy się.
10 kwietnia 2010 roku w Smoleńsku zginęło 96 osób. Prezydent Lech Kaczyński z żoną, politycy, działacze społeczni, duchowni i cała załoga Tupolewa. Dziś w drugą rocznicę tragedii były kwiaty, znicze, łzy i modlitwa. Czasem także po prostu chwila milczenia. Pamięć ofiar katastrofy uczczono w setkach miejsc.